Maćku, gdzie teraz?
Hej. Fryolską.
Okej. Słyszycie te ptaszki, jak świerkają?
Ćwir. Ćwir, ćwir, ćwir. Jeden i drugi świr.
Ja? A jak? Teraz chciałbym zrobić taki przekręt. Tylko się nie da, kurwa. Nie da się. No nic, się nie da. Niestety chciałem coś zrobić, a się nie udało.
No, muszę rano pojechać paszport zrobić. Tak, jadę jutro rano zrobić paszport na Floriańską.
W sobotę?
Tak.
To czynne?
Na Floriańskiej jest czynne.
Okej. Kurwa.
Ty, coś tu się dzieje.
Dzik normalnie biegł za nami. Uff, już nie mamy siły.
Jest tam, jest tam.
O kur... Kurwa, ja pierdolę. Gdzie to on idzie?
Dobra.
Odwróć się, widzisz go?
Bo go nie ma.
Kurwa, dobra. Po to masz ręce, żeby zajebać brama, po to masz właśnie wódkę, po to masz ręce, żeby pomocać ci dupkę.
Pauza, pauza, pauza. Pozdrowienia z Puszczy Rembertowskiej.
Działo się, naprawdę się działo.